W czasie stażu miałam okazję uczestniczyć w spotkaniach, debatach i wydarzeniach cyklicznych o różnorodnej tematyce, które odbywały się na terenie Parlamentu. Poseł do Parlamentu Europejskiego Jarosław Duda jest członkiem komisji. W czasie stażu miałam możliwość przyglądać się, jak wyglądają prace i posiedzenia Europejskiej Komisji do Spraw Petycji oraz Europejskiej Komisji do Spraw Zatrudnienia i Spraw Wewnętrznych. Uczestniczyłam także w codziennej pracy biura europosła poprzez przygotowywanie raportów, briefów i notatek z posiedzeń komisji, debat czy spotkań. Przygotowywałam projekty pism, wypełniałam formularze administracyjne, czy także pisałam materiały prasowe. Staż to także świetna okazja, by szlifować własne umiejętności językowe. Parlament Europejski jest miejscem spotkania ludzi z różnorodnych zakątków świata, więc można nie tylko się osłuchać z językami, ale także na co dzień trenować własne umiejętności.